Instrukcja montażu blachodachówki MALTA. Blachodachówka cięta na wymiar MALTA jest trwałym i estetycznym pokryciem dachowym, które sprawdzi się na dachach o prostej konstrukcji. Ponadczasowy i estetyczny wygląd oraz rozwiązania ułatwiające montaż sprawiają, że MALTA jest chętnie wybierana zarówno na dachy tradycyjnych, jak i nowoczesnych budynków. Do montażu blachodachówki MALTA niezbędne będą następujące narzędzia: wkrętarka, nożyce do blachy, przecinarka do blachy, młotek gumowy, szczypce do blachy. Prace montażowe należy rozpocząć od zamontowania pasa podrynnowego. 2-centymetrowy zapas na dole służy do zamontowania podbitki. Można skorzystać z gotowej obróbki lub wygiąć ją samodzielnie z blachy płaskiej. Pas podrynnowy przykręcamy do deski okapowej za pomocą wkrętów z płaskim łbem. Rynny należy zamontować zgodnie z wytycznymi producenta. Membranę należy rozłożyć etapami na powierzchni połaci dachowej, przytwierdzając ją do krokwi zszywkami. Membranę należy przykleić do pasa podrynnowego taśmą dekarską, co zabezpieczy ją przed deformacją. Po przytwierdzeniu rolki membrany montujemy kontrłaty, przybijając je gwoździami. Zalecamy użycie desek o wymiarach 4 na 6 cm. Po zamontowaniu kontrłat należy etapami przybijać łaty. Odległość zewnętrzna pomiędzy pierwszą i drugą łatą powinna wynosić 32 cm. Warto zaznaczyć tę odległość za pomocą sznura traserskiego. Odległość pomiędzy kolejnymi łatami powinna wynosić 35 cm. W miejscach łączeń membrany należy stosować 15-centymetrowy zakład. Do pierwszej łaty należy zamontować siatkę perforowaną, która stanowi zabezpieczenie przeciwko ptakom i owadom. Przytwierdzamy ją za pomocą zszywek. Kolejnym etapem jest montaż pasa nadrynnowego, który pozwala w estetyczny sposób wykończyć połać dachową od strony okapu. Podczas montażu należy pozostawić szczelinę, która zapewni cyrkulację powietrza. W naszej konstrukcji na skrajnych połaciach zamontowaliśmy łatę szczytową, która stabilizuje obróbkę szczytową. Jej montaż nie jest jednak niezbędny i zależy od konstrukcji dachu. Na skrajnych bokach łaty szczytowej należy zamontować rynienki zapobiegające nawiewaniu śniegu i deszczu. Należy je dopasować do łaty szczytowej, a następnie przytwierdzić za pomocą haftr.
Przed montażem rynny koszowej należy dopasować jej długość do wymiarów połaci. W przypadku konieczności łączenia dwóch elementów należy zachować zakład minimum 20 cm. Rynnę koszową przymocowuje się do każdej łaty za pomocą haftr. Aby zapewnić odpowiednią drożność rynny koszowej, należy zachować minimalny odstęp blachy 8 cm od osi kosza. Zalecamy, aby po obu stronach rynny koszowej umieścić uszczelki klinowe, które przyklejamy na całej długości. Zakończenie rynny koszowej w okapie należy zagiąć i zaklepać gumowym młotkiem. Do pasa nadrynnowego należy zamontować listwę startową, która zapewni wentylację połaci dachowej i zabezpieczy ją przed zwierzętami i zanieczyszczeniami. Po wykonaniu tych obróbek można przejść do montażu arkuszy blachodachówki MALTA. Symetryczny zakład pozwala na rozpoczęcie montażu z dowolnej strony. Zalecamy jednak rozpoczęcie montażu blachodachówki od strony przeciwnej do najczęstszych podmuchów wiatru. Przed montażem pierwszego arkusza należy wypoziomować go pod kątem 90 stopni do okapu. Przy obrzeżach dachu wkręty należy wkręcić w każde przetłoczenie. W części środkowej połaci dachowej wkręty można montować do co drugiego przetłoczenia. Łączenie arkuszy odbywa się poprzez zakład podłużny na jedno przetłoczenie. Szczególną staranność należy zachować podczas montażu blachodachówki przy rynnie koszowej. Docinanie blachy do rynny koszowej najlepiej jest wykonać dwuetapowo. Cięcie wstępne wykonujemy przed montażem arkusza. Cięcie właściwe wykonujemy po zamontowaniu arkusza, trzymając się wcześniej wyznaczonych linii. Po zakończeniu montażu arkuszy należy zamontować wiatrownicę. Wymiary tej obróbki dobiera się indywidualnie do wymiarów deski wiatrownicy. Najpierw należy zamontować wiatrownicę dolną, przykręcając ją do deski wkrętami farmerskimi. W przypadku konieczności łączenia obróbek należy zachować 10-centymetrowy zakład zapewniający szczelność. Następnie należy zamontować wiatrownicę środkową i górną, odpowiednio docinając ją przy okapie.
Przy montażu obróbki komina zastosowaliśmy metodę polegającą na zamontowaniu blachy na arkusze blachodachówki. Najpierw należy zamontować obróbkę przednią, następnie boczne, a na końcu tylną. Tylna obróbka montowana jest przed położeniem blachodachówki. Blachę przykręcamy do komina za pomocą kołków. Przed montażem górnych obróbek nacinamy komin pod kątem 45 stopni. Połączenie powinno być uszczelnione silikonem dekarskim. To sprawdzona metoda gwarantująca szczelność. W miejscu przecięcia się dwóch połaci dachowych mocujemy taśmę kalenicową, która przepuszcza powietrze i wilgoć, zapewniając odpowiednią wentylację dachu. Po zamontowaniu taśmy można przystąpić do montażu kalenicy. Przykręca się ją wkrętami do górnej fali blachodachówki. Podczas montażu kalenicę należy łączyć na przetłoczeniach. Dziękujemy za zaufanie i wybór pokryć dachowych Hanbud.